No dobra, zobaczmy, co tam mamy. Mia zniszczyła mój rysunek. Wiedziałam, że ci się nie spodoba. Obawiam się, że moja praca też nie jest najlepsza. Wszystko przez Jennifer. Zawiodłyście mnie, dziewczyny. To nie jest dobre. Jestem pewna, że moja praca ci się spodoba. Szczerze mówiąc, nie mam w czym wybierać. Dobra, Jennifer, wygrywasz. Zabieraj fontannę. Wow, jaka duża! Możecie mi zazdrościć, dziewczyny. Od tak dawna chciałam spróbować tej czekolady i teraz moje marzenie się spełniło.
Oh my God.
Przecież nie możemy tylko siedzieć i tak patrzeć. Musimy ukraść jej czekoladę. Pospieszmy się, zanim sama wszystko wypije. To był genialny pomysł, Mia. Pyszne. Ej, gdzie się podziała moja czekolada? Postanowiłyśmy się poczęstować. To niesprawiedliwe.